Bardzo serdecznie Państwa witam na naszym takim szczególnym koncercie zorganizowanym z okazji kiedyś, starsi wszyscy pamiętają, do tej grupy też się zaliczam, kiedyś święto, Święto Kobiet było obchodzone w naszym kraju bardzo uroczyście. My chcemy powrócić powolutku właśnie do tamtych czasów, gdzie ten dzień, Święto Kobiet, które było świętem naszych pań, a wiemy, jakie znaczenie w życiu człowieka ma kobieta. I chcemy również ten koncert poświęcić naszym paniom. Dlatego też chciałbym bardzo serdecznie w imieniu Stowarzyszenia Przystań, wszystkich członków Stowarzyszenia Przystań, a w naszym stowarzyszeniu są również, co Państwo zobaczycie, najmłodsi dzieci z przedszkola integracyjnego, które również wystąpią przed Państwem. W imieniu tych wszystkich chciałbym z tego miejsca, chociaż to już dwa dni po tym święcie, ale myślę, że przyjmiecie, złożyć szczególnie wszystkim paniom, wszystkim kobietom, które są na tej sali, ale które być może poprzez przekaz medialny usłyszą nas. Chciałbym złożyć bardzo serdeczne życzenia. Drogie panie, chciałbym wam życzyć, aby zawsze, nie tylko w dniu tego święta, ale zawsze w waszym życiu, na waszych twarzach był uśmiech. Aby każdy dzień, który jest i który będzie, był dla was dniem szczęśliwym, abyście mogli realizować swoje marzenia, swoje cele, aby te dni, które są przed wami, były dniami dla was szczęśliwymi. Z okazji Dnia Kobiet, drogie panie, życzę wam wszystkiego naj, naj, najlepszego. Dziękuję.
Zapraszamy tutaj na scenę zespół, który, którym, którego opiekunem jest choreograf pani Małgorzata Malczak, zespół Miniatur. Zapraszamy na występ.
Co za dzień, co za dzień, każdy z panów że panowie dziś niespodzianki wymyślają, bukiet kwiatów, teatr, kino, krótki koncert bo Dzień Kobiet my więc oddamy nasze dbamy.
Dobrze wie, biegają, gra pianino, dzisiaj mamy, My chłopcy wam kobietki życzymy, ziścimy się wasze marzenia. Wszystko, co pragniecie, się spełniło. A to, co wy nigdy nie, nie spełniło.
Gdy święto kobiet nadejdzie, przez jeden dzień cały, nie dokuczaj kobietom ani dużym, ani małym.
Świątki,
I piątki i niedziele, w kalendarzu dni jest wiele. Jednak najpiękniejszym dniem jest Dzień Kobiet, ja to wiem, bo wtedy chłopaki rozrabiaki w aniołki się zmieniają i kwiaty nam kobietkom z uśmiechem szczerym dają.
Ty zaś masz maniery jak sztobak z niższych klas. Ada, to nie wypada. Gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Ten, kto by cię małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał. Ręki, rytm i melodia, rytm i melodia. On taki mocny, ona łagodna. Nie przechodź obok nich bez podania ręki. Cóż warte życie jest bez piosenki. La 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 la. La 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 la. Dziękuję.
Proszę Państwa, wielkie brawa dla Wiktorii, a teraz zapraszamy uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy w Krynicy Zdroju, którzy też zaprezentują siebie tutaj przed Państwem. Zapraszamy. Wielkie brawa.
Jest cicha przystań pod gwiazdami, gdzie wiatr nie wieje ludziom w twarz. Do niej w marzeniach dopływamy, to jest port. Szukaj mnie, Cierpliwy dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Wierzyć w nas, zaczynam wierzyć w nas. Wierzyć w nas, zaczynam wierzyć w nas. Wierzyć w nas,
Wielkie brawa dla naszych uczestników jeszcze raz. Kłaniamy się pięknie. Dziękujemy bardzo.
It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care. You never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take. Yeah, all you do is take. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu będziesz ufał mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi. Don't come back at all. Who do you think you are? Who do you think you are? Who do you think you are?
Dziękujemy Kasi Kopacz, a teraz zapraszamy na scenę zespół Akordis z Muszyny.
Ty zapraszasz mnie jak co dzień do siebie, zapalasz słońce i robisz śniadanie i uczysz, jak blisko stąd do miłości.
Nie, ty mnie wiedziesz do ludzi szczęśliwych, do ludzi szczęśliwych i do radości.
Kobieta to osoba, która ciągle się zmienia. Ma wiele twarzy i nie ma jednego imienia. To płeć piękna, która seksapilem męski wzrok pożera. Kobieta to osoba, bez której nie da się żyć. Nie znając tej jedynej, możemy tylko o niej śnić. Lecz gdy w śnie znajdujemy spełnienie, one dają nam sens życia, jednocześnie spełniając nasze marzenia. Kobiety są piękne, często nadzwyczaj pociągające i ponętne. Choć jest ich wiele, ja przed najpiękną, najpiękniejszą dziś klęknę. Daj mi rękę, chodź ze mną, powiem ci kilka rzeczy tworzących jedność.
Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy? Mm, orły, sokoły, herosy, gdzie ci mężczyźni? Uuu, na miarę czasu. Gdzie te chłopy?